Jeśli na widok Commodore sześćdziesiąt cztery łezka kręci Ci się wokół i pierwsza myśl, która przychodzi do głowy, to kiedyś to były czasy, teraz już nie ma czasów, to uprzejmie informuję, to nie tęsknota za sprzętem, tylko za Twoją młodością. Pamiętaj o wizycie u lekarza i przeglądzie zdrowia. Wszystkich pozostałych, którzy dotrwali do tego miejsca, zapraszam do recenzji eight bit do Retro Mechanical. Już samo otwarcie pudełka powoduje uśmiech na twarzy. Całość jest solidnie spakowana, wszystko jest na swoim miejscu i nic nie lata bezwładnie po opakowaniu. eight bit do Retro Mechanical nie należy do lekkich. Sprzęt waży około jednego kilograma. W pudełku znajdziemy klawiaturę, Dual Super Buttons, Super Stick, czyli joystick, adapter, kable U S B, kable do joysticka, zestaw naklejek oraz instrukcję obsługi. Już od pierwszych chwil sprzętem czuć staranność wykonania i serce włożone w tą konstrukcję. Jak sama nazwa wskazuje, klawiatura stylizowana jest na Commodore sześćdziesiąt cztery pod względem kolorystycznym, jak i estetycznym. osiemdziesiąt siedem klawiszy na przełącznikach Kailh Box White Switches V dwa pozwala na uzyskanie przepięknego kliku. Nic nie stoi na przeszkodzie, by zmienić każdy przycisk pod swoje indywidualne preferencje dzięki hotswapowi. Bazą całej klawiatury jest aluminiowa płytka, która zapewnia sztywność. Wysokiej jakości matowy plastik użyty do produkcji jest odporny na palcowanie. Klawiatura posiada układ T L K, czyli nie uświadczymy tutaj bloku numerycznego. Zajmuje ona zdecydowanie mniej miejsca na biurku, ale osobom przyzwyczajonym do pełnej klawy może chwilę zająć przestawienie się. Fani kolorowych światełek poczują się zawiedzeni. Nie znajdziemy tutaj żadnego kolorowego podświetlenia. Chociaż moim zdaniem popsułoby to efekt całości. W lewym górnym rogu znajdziemy dwa przełączniki. Pierwszy z nich to tryb połączenia. Zaraz obok, również w formie pokrętła, znajduje się regulator głośności. Tuż obok znajdują się jeszcze trzy klawisze: parowania, mapowania oraz zmiany profili klawiatury. Tuż obok prawego kontrola znajdziemy również dwa programowalne przyciski. W zestawie do klawiatury producent dorzuca jeszcze Super Buttons oraz joystick. Zatrzymajmy się na chwilę przy Super Buttons. Jest to naprawdę fajny dodatek. Przyciski możemy zaprogramować samodzielnie bądź przy pomocy aplikacji dołączonej przez producenta. Aplikacja jest naprawdę banalna w obsłudze i pozwala nam tworzyć wiele profili, między którymi możemy przełączyć się kiedy tylko zechcemy. Co ciekawe, wszelkie profile stworzone zapisują się w pamięci klawiatury. Jeśli podłączymy ją do innego sprzętu, nie musimy ponownie zmieniać wszystkich ustawień. Gniazda do podłączenia Super Buttons, jak i joysticka znajdują się z prawej strony klawiatury. Przyciski, jak i joystick zbudowane są na przełącznikach Gateron Green. I tak jak w przypadku klawiatury, możemy bez problemu wymienić je na cichsze. Klawiatura nie posiada regulacji wysokości, co dla niektórych może być uciążliwe. Posiada dość szerokie, wykonane z silikonu stopki, dzięki czemu nie tańczy ona po naszym blacie czy podkładce. I jedynymi niezadowolonymi mogą być twoi sąsiedzi, żona bądź rodzice, którzy zostaną obudzeni w nocy przez zbyt głośne stukanie w klawiaturę. Ale możesz im powiedzieć, że na urodziny chcesz dostać cichsze przełączniki i wszyscy będą zadowoleni. Dzięki, że byliście tu ze mną. Zapraszam do kolejnych recenzji. Buziaczki!